Cześć, witam na moim kanale AquaKovvuTerra. Dzisiaj przygotuję nowe terrarium dla ślimaków olbrzymich. Do tej pory mieszkały w odpowiednio przygotowanym dla nich pojemniku. No i nadszedł ten czas, że ze względu na swoje rozmiary muszę przenieść je do nowego terrarium. Na wstępie dodam krótki opis gatunkowy moich ślimaków. Jest to dokładnie Achatina reticulata, czyli jeden z największych ślimaków lądowych żyjących na naszej planecie. Sama skorupa osiąga długość do około szesnastu centymetrów. Te moje mają może koło, ten większy ma około dziesięć centymetrów, jeżeli chodzi o muszlę, a mniejszy koło siedmiu, ośmiu, coś takiego. Wszystkie ślimaki olbrzymie są zwierzętami typowo lądowymi, ale lubiącymi wysoką wilgotność, czyli w terrarium na pewno musi być ciepło, musi być mokro i wtedy dla nich warunki będą wręcz idealne. Achatina reticulata w naturze występuje w rejonach Zanzibaru, jest to typowo ślimak afrykański. Żyje około czterech do pięciu lat, no ale oczywiście zdarzały się jakieś tam starsze osobniki, nawet tam jeden chyba dożył do dziewięciu nawet lat, ale to raczej jest bardzo, bardzo rzadko spotykane. Jeżeli chodzi o ich aktywność, to w dużej mierze zależy od temperatury i wilgotności w terrarium. A jeżeli chodzi o pokarm, no to ja staram się podawać pomidora, jabłko, ogórka na zmianę dla urozmaicenia diety. No też lubię bardzo czerwoną paprykę, ale to tak staram się im raz w tygodniu może dawać paprykę. Ogólnie chodzi o to, żeby produkty, które im dajemy, nie były cały czas tym samym produktem, żeby ta dieta była naprawdę urozmaicona, bo tu chodzi o ich zdrowie. No to jest trochę tak jak z ludźmi, no przecież też nie jedlibyśmy cały czas tego samego dzień w dzień, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nie? Ta dieta musi być zróżnicowana. Na pewno też w diecie nie może zabraknąć pokarmu, jeżeli chodzi o, o wapń. Musi być jakieś tam źródło wapnia, bo to jest główny budulec ich muszli. One też rosną, ta muszla rośnie razem z nimi, więc tego wapnia też musi być sporo tak naprawdę. Co mogę dodać? A, jeżeli jeszcze chodzi o pokarm, no to też właśnie różne słodkie owoce, typu jakiś banan, gruszka, jakieś zioła ewentualnie. Co jeszcze? No właśnie głównie warzywa, warzywa, owoce, zioła. Główny pokarm plus właśnie, jeżeli chodzi o wapń, no to ja na przykład podaję sepię. Też mam tutaj taką, kupiłem sobie, to jest taka posypka, ala posypka, pokruszone muszle plus wapń dla ptaków. Też bardzo fajne. Ja to akurat dodaję na, na pokarm, prosto na pokarm. Czyli na przykład kroję, załóżmy kawałek pomidora, daję na miseczkę i posypuję sobie właśnie tymi okruszkami. No i ślimaki to lubią, zauważyłem. Ale i tak sepia zawsze obowiązkowo w terrarium musi być.
Yy. No i co? Ślimaki są bardzo fajne. Nadają się dla początkowych hodowców. Tylko no właśnie, niby dla początkowych, bo są łatwe, można powiedzieć, to nazwijmy to w obsłudze, ale no systematyczność. U nich musi być naprawdę systematyczność, gdyż w terrarium no, trzeba jednak zaglądać codziennie. No co, uzupełnienie wody, obowiązkowo miseczka z wodą, no miska z żarciem, zraszanie i no najwa- najważniejsze, one też zostawiają duży syf po sobie w postaci tych swoich główienek i no niestety trzeba to zbierać codziennie. To nie chodzi całkowicie o wymianę podłoża, tylko po prostu czy jakąś łopatką, po prostu zbieramy to, co zostawiły po sobie, wyrzucamy, no i tak codziennie, no niestety, coś za coś. Są to ślimaki, które nie boją się ludzi, bardzo nawet lgną, załóżmy weźmiesz takiego na rękę, no to spokojnie wychodzi z muszli, łazi po ręce, nie ma żadnego problemu. Lubią się moczyć. Też nie polecam brać się pod bieżącą wodę, chyba że jeżeli strumień wody lejemy na przykład na muszlę, czy tam gdzieś obok nich, żeby one sobie swobodnie mogły chodzić koło tej wody, a nie bezpośrednio na ich ciało mocny strumień wody, bo można po prostu zrobić im krzywdę. No i co, zabieramy się za chyba za terrarium, tak? No tyle o ślimakach, lecimy dalej. Ok, jesteśmy przy terrarium. Co nim mogę powiedzieć? Jest to terrarium trzydzieści na trzydzieści na dwadzieścia wysokości, czyli w sam raz, jeżeli chodzi o aktualność, aktualną wielkość retikulat. Spokojnie na razie da radę. Oczywiście z czasem no, będę musiał jednak zwiększyć na, na trochę większe. Jako tło dałem sobie tapetę akwariową, taką, co możemy sobie z tyłu właśnie przykleić na, na akwarium. Tutaj poszedłem na łatwiznę, poszło na terrarium. Czarne tło. No i co, lecimy z podłożem. Ja standardowo jako podłoże użyję włókna kokosowego. Jak na razie moje ulubione podłoże. Tu akurat sobie kupiłem gotowe podłoże, rozrobione w pięciolitrówce. Całkiem fajne rozwiązanie, jeżeli ktoś, ktoś jest leniem i nie chce sobie samemu rozrabiać takiego włókna. Znaczy oczywiście też leniem, no trochę to powiedziałem w żartach, no bo jeżeli chodzi o, y, jeżeli samemu rozrabiamy taki torf, takie włókno, no to też y, jeżeli chodzi o, o wilgotność, tak, to dobieramy sobie odpowiednią, a tutaj już mamy taki gotowy. No ale jeżeli chodzi o ślimaki, będzie na pewno w sam raz. Dobra, lecimy. Standardowo wszystko ręką, bo jak inaczej. Nie żałujemy tego włókna. Ja go oczywiście jeszcze spryskam wodą.
Ok, podłoże mamy gotowe. Dałem naprawdę dość sporo tego włókna kokosowego, praktycznie pod samą wentylację. No i jeżeli chodzi o wystrój. Jeżeli chodzi o wystrój, tak naprawdę mógłbym w tym momencie zakończyć film, ponieważ te ślimaki oprócz miski z wodą obowiązkowo i miski z jedzeniem, tak samo obowiązkowo, nic więcej nie potrzebują. Ale żeby to jednak wyglądało jakoś, mam tutaj kawałek takiej tuby korkowej i wydaje mi się, że nawet jak postawię sobie o tak, zawsze to jakoś będzie inaczej wyglądało. Lecę teraz po miski. Ja je dam koło siebie, w jednym miejscu, po to, żeby zajmowały jak najmniej miejsca. Nie muszę ich wcale nigdzie zakopywać ani nic, one sobie spokojnie dadzą radę. W jednym będzie jedzenie dla nich, a w drugie będzie woda. Z tą wodą chodzi głównie o to, że i spokojnie będą się mogły napić z niej, z tej miseczki. I tak samo one bardzo lubią wchodzić do wody. Nie musi być jakaś super wielka miska, ale taka, że jak sobie ślimak wejdzie do niej, to ta woda cała po prostu nie wyleci z tego pojemnika. Do jedzenia tym razem standardowo dam kawałek jabłka. Taki kawałeczek jabłka. To jest oczywiście jedzenie na dzisiaj. I damy kawałek papryki. Przełamię ją na pół może. Będzie wygodniej to włożyć. I całość posypię właśnie tym skruszonym wapnem, tymi muszlami. Nie musi być tego dużo, ale przy okazji jak sobie będą jadły tutaj właśnie paprykę i jabłko, to zawsze coś tam skubną z tego właśnie wapnia. Dobra. Ale tak jak mówiłem na początku, sepi nie może zabraknąć. To jest moim zdaniem obowiązek, jeżeli chodzi o ślimaki. I znając życie, jutro tego nie będzie. To jutro będzie zjedzone przez obydwa właśnie moje ślimaki olbrzymie. Spryskamy jeszcze całość wodą. Tylko też jak pryskać, ja trochę właśnie na odwrót zrobiłem, bo tak naprawdę powinienem spryskać, zanim dałem jedzenie. Starajcie się właśnie na to jedzenie nie psikać, żeby to po prostu później nie, nie pleśniało, tak? Pryskamy dookoła. Ma być naprawdę duża wilgoć w środku. Ok, wystarczy. No i co? Zabieramy się za przekładanie maluchów.
O, zobaczcie, akurat mi się przyklejały, przykleiły obydwa. Nie chciały z siebie zejść. No i dobra, przekładamy je. O, nie chcę go puścić teraz. Dobra, najpierw leci większy. Damy bliżej jedzenia. Jeszcze dzisiaj nie jadły, więc pewnie od razu skoczą. O. No i ja wam teraz przybliżę. Zobaczmy, czy pójdą do jedzenia od razu, czy nie. Tak to wygląda od środka. O, wyczuły jedzenie, już lecą. No ja wam jeszcze raz pokażę cały ten super wystrój dla nich. One tak naprawdę więcej nie potrzebują. Terrarium nie musi być wysokie. No też one będą z chęcią wchodziły na górę, na górną szybę. Też chodzi o to, że jakby sobie, nie wiem, na przykład stwierdziły, że chcą sobie zejść, nie wiem, zeskoczą, co też się zdarza, żeby nie zrobiły sobie krzywdy. Ale zazwyczaj będą chodziły po podłożu, po bocznych szybach, a góra czasami. Tak to wygląda. No nic, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapki w górę, oczywiście subskrypcje. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, wtedy będziecie na bieżąco z nowymi materiałami. A takie na pewno się jeszcze pokażą, z nowymi zwierzakami, może i z następnymi. Z tymi, co były. Sami zobaczycie. No nic, tyle. Na razie.